Witam serdecznie z farmy pastwiskowe. Tutaj szykujemy teren przy stawku. Być może w przyszłości będą tutaj króliczki. A tak szybko pomyślałem, że wam coś nagram, bo zobaczyłem chyba tam jedną sztukę, że kopię norkę, więc podejdę. Zobaczcie tutaj, jak te króliki w ogóle urosły. O, tu jest, tu jest jeden na przykład z tych małych. Już nawet nie ucieka za bardzo. One są już takie dużo mniej płochliwe się zrobiły. <laughs> Tych królików tu się teraz już jest pełno. No a chociaż chyba za głośny jestem, więc nie wiem, jak tam mi się uda podejść. Ale tutaj zobaczcie, ile ziemi tu jest. Ta norka, która tutaj była, przy której kiedyś nagrałem, ale to inna sztuka była, inna samica tutaj była. No, widocznie te norki nie, nie przynależą do, do jakiegoś jednego konkretnego królika, tylko tutaj się wymieniają w zależności od potrzeb. Musiałbym sprawdzić, kiedy tutaj samca wpuściliśmy, bo być może to już też się zbliża czas, kiedy będą się kocić te kolejne króliczki. Ale wiecie, <laughs> jaka tu jest nora. O ludzie, szok. <laughs> Pamiętacie, to była, to było takie małe wejście. Widać, że tu się czują coraz pewniej. Chyba uważają, że już nie trzeba maskować tak wejścia jak kiedyś. E, tutaj mamy kaczuchy. <laughs> Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. Tak. A tutaj chodzi za mną często. <laughs> To jest nasz samczyk. No, kolego, no chodź tutaj, chodź. To jest nasz samczyk, taki charakterystyczny, z uchem w jednej z bujek rozwalonym. Tutaj planujemy, że on tutaj będzie tym reproduktorem przy kolejnych miotach. Jeszcze jest młody, ale tak myślę, za dwa miesiące gdzieś to będzie ten czas, kiedy, kiedy będzie mógł pokazać, co potrafi. Chociaż wolałbym, żeby na zimę tutaj nic już się nie rodziło z tych małych. Lepiej by było, tak myślę. No ale zobaczymy. To jest natura. A skoro, skoro ma to być naturalnie, no to <laughs> zobacz, to jest ta samica właśnie, która tutaj do niej należała ta norka, ale wcześniej była inna. Może zobaczymy.
Zrobiła tutaj parę kropelek siku. Ciekawe, czy to jest oznaczenie terenu. Mhm. Dobrze, jak widzicie, tutaj mają te pomarańczowe kropki. Nie wiem, czy ja to mówiłem już wcześniej, ale my znaczy, znaczyliśmy te sztuki, które były odrobaczone, żeby nam się nie pomyliły. No. Pełno, pełno króliczków. Teraz są pochowane. Tu jest też trochę hałasu, bo tam, tam praca, praca, ee, krótko mówiąc, maszyna, maszyna hałasuje. O, ale tutaj te maluchy. Tu jest też jeden maluch. Ale zobaczcie, już i tak pozwalają podejść dosyć blisko. Pozwalają podejść. Już to nie jest to, co było wcześniej. O, tutaj ten samczyk. Trzeba mu dać jakieś imię chyba. No i pokażę jeszcze może na koniec jedną rzecz, która, którą zauważyłem dzisiaj. No jest to jakiś tam problem i muszę się zastanowić, co z tym zrobić, ponieważ o, tu jest maluch. Tutaj urodzony. <laughs> O ludzie, co tu się dzieje? No. Tak. Zobaczcie, nie ucieka już za bardzo. Także no to mnie cieszy z jednej strony, dlatego że my też będziemy musieli odławiać, no bo za chwilę by tu było tysiąc królików. Eee, a nie chciałbym, żeby to był dla nich taki szok jakiś. Jakby były takie bardzo dzikie, to no, byłoby to takie smutne, gdyby nagle zostały uwięzione. I tak to będzie smutne, no ale, ale mimo wszystko zawsze to będzie chyba lepiej. Zobaczcie, zaczęły obgryzać. Dzisiaj zobaczyłem to, sporo tutaj jest poobgryzane. No co, koleżanko, przyszłaś za mną? Sporo tu jest poobgryzane tych małych brzus. I teraz zastanawiam się, co z tym zrobić, dlatego że wcześniej owce pozgryzały te większe. Wiecie, tutaj te ślady na tych brzozach to jest po owcach. I niektóre te drzewa widać, że tak trochę przysychały w tym roku właśnie z, z tego powodu, no bo te soki od korzeni nie mają jak tam do tej korony dotrzeć.
I teraz, gdyby króliki miały mi te wszystkie małe brzuski wykosić, a pewnie tak się stanie, no nie chciałbym, żeby tutaj się zrobiła pustynia, jakaś takie otwarte pole, nie? Te drzewa tutaj są potrzebne, także nie wiem, no pewnie nic z tym nie będę robił póki co, dlatego że co tutaj robić, no nie będziemy chodzić, zawijać tych pojedynczych drzewek. Niech to będzie tak naturalnie, no ale na pewno nie może tutaj być zbyt dużo tych królików, zbyt gęsto. Tam owieczki, zobaczcie w oddali, nie wiem, czy tak to widać, ale no, tam przy sianku. No, sezon kurczaka pastwiskowego się zakończył. Już nie mamy żadnych, ale mrożone są. Gdyby ktoś chciał, to, to też się można odzywać. No i cóż, i e, ma być naturalnie, tak? Ma być naturalnie, więc, więc na razie nic nie będę robił, ale też, no wiadomo, jakaś tam ingerencja czasami, czasami będzie, dlatego że e, no tak, żeby tu miały jak najlepsze warunki, krótko mówiąc. <laughs> Ten królik mi się podoba, zobaczcie. On przybiega. No co? Co? Kolego, ty. Da się pogłaskać? No, dał się dotknąć, to i tak dużo. No. Aha, jedna rzecz. Jaką rasę? Jaką rasę królików? Dlaczego tutaj są srokacze? Eee, to jest taka moja myśl, nie mówię, że tak musi być, ale myślę, że te rasy, które później dojrzewają, są lepsze do takiej hodowli. Dlatego, że e, te króliki typu kalifornijski, termoncki, one tam chyba w wieku, o ile się nie mylę, chyba w wieku trzech miesięcy już dojrzewają. No biega, biega za mną. No nie mam marchewki dla ciebie. E, one w wieku trzech miesięcy już dojrzewają e, i tutaj byłby chów wsobny. Natomiast wiadomo, że nie da się uniknąć tak na sto procent tego chowu wsobnego, ale jeżeli królik jest rasy, która dojrzewa później, powiedzmy w wieku sześciu miesięcy, to jest dużo więcej czasu, aby odłowić samce, na przykład przeselekcjonować samice. No myślę, że w takiej hodowli jest to lepsze. Tutaj nam nie zależy na tym, żeby one się mnożyły, tylko mm, znaczy nie, no niech się rozmnażają, ale żeby się nie mnożyły tak jak na jakiejś tam fermie.
Tylko nam zależy na tym, żeby tutaj sobie same o siebie zadbały, żeby, żeby były zdrowe. I e, oczywiście, jeżeli dojrzewają później i jeszcze będzie można nieco ingerować w to, żeby jednak tutaj był dolew jakby tak świeżej krwi, no to to by było dobrze, to będzie służyło ich zdrowiu. E, no i, i dlatego myślę, że srokacze są super do, do tego celu. E, tak jak mówiłem wcześniej, baran francuski nie za bardzo. Tutaj mamy też jednego samca barana francuskiego. Teraz ten miot, który, czy tam mioty, które teraz będą, to będą po tym samcu. On też nie jest czysty baran francuski, ale z domieszką. No i, i on też tak, tak sobie, sobie radzi tutaj. No chciałem trochę domieszki barana. Zobaczymy, jak te młode tutaj sobie będą dawały radę, ale myślę, że jak się urodzą, będą takie troszeczkę pomieszane, to myślę, że będzie ok, nie? Ale generalnie jednak srokacz jest, myślę, do tego celu najlepszy. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o zagrodę królików. Eee, no cóż, tak spontanicznie jak zwykle, jak zazwyczaj. Tutaj e, bardzo możliwe, że tutaj będziemy poszerzali tą zagrodę królikom, królików o ten teren. Tak nawet myślę, czy tego stawku właśnie tam nie, e, nie zagrodzić tak, żeby on wchodził w, e, w tą zagrodę króliczą, czyli żeby króliki miały dostęp do stawu. Wiadomo, że one mogą rozejść tam te brzegi trochę, to by było na minus, ale mimo wszystko no fajnie by to było, jakby tam miały, po pierwsze miałyby dostęp do wody, ale po drugie, tu jest taki teren, gdzie nie wypasamy owiec, e, mamy jakieś tam drzewka, no nie planujemy wypasu ze względu nawet na ten staw. E, natomiast jakby to zagrodzić i tu by mogły króliki sobie podjadać, no to, e, no to może być fajnie, bo tutaj będą miały paszę, będą miały tu paszę, a my będziemy mieli więcej królików i bez pracy, nie? Praca to jest ten nakład na ogrodzenie w tej początkowej fazie. To nie jest mały nakład i <laughs> ja nie mówię, że kiedykolwiek to się zwróci. To tak nie podchodzę do tego. Natomiast no jest to fajny sposób i, i widzę, że to póki co jest ok. Ktoś pytał, czy są tu drapieżniki. Póki co drapieżników tutaj nie było. Oczywiście lisy są jak wszędzie, ale jakichś tam strat nie zauważyłem, żeby straty z tytułu, straty z tytułu, zobaczcie, on cały <laughs> czas za mną chodzi.
E, straty z tytułu, no właśnie, że coś tam nam zjadło je, nie było. Dobrze, pozdrawiam serdecznie z farmy pastwiskowej. Hej!